Witajcie w Regenersis Academy. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak poprawnie przygotować urządzenie do wysyłki. Telefony, smartfony, tablety i laptopy to delikatne urządzenia elektroniczne. Zanim dotrą do serwisu, mogą być transportowane na duże odległości. Dlatego jeśli wysyłasz urządzenie do serwisu, korzystając z usług kuriera, pamiętaj o zabezpieczeniu go przed uszkodzeniem w transporcie. Ważne! Zwróć szczególną uwagę na sposób pakowania tabletów. W opakowaniach sprzedażowych często ekran jest wyeksponowany i znajduje się blisko wieczka opakowania. Tak spakowany tablet jest narażony na uszkodzenie w transporcie. Urządzenie warto włożyć do usztywnionego pudełka pasującego do jego wymiarów. Pudełko powinno uniemożliwić przesuwanie się urządzenia w środku i obijanie się o ścianki opakowania. Pamiętaj, ekran i brzegi urządzenia powinny być dokładnie zabezpieczone. Najlepiej grubą warstwą folii bąbelkowej. Ważne! Koperty bąbelkowe nie są wystarczającym zabezpieczeniem. Nie przesyłaj urządzenia w takiej kopercie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi filmami z serii Regenersis Academy. Do zobaczenia!